Witamy w laboratorium Cicho, wiem co robię, gdzie pokażemy wam eksperyment, jak zdobyć music diski w prosty sposób, który pewnie zobaczyliście milion razy na YouTubie lub TikToku. Ja jestem profesor Gacie, a we mnie siedzi dusza tak zwanego Jachuja.
Siema, skurwysyn.
A więc... Na chuj ja mam kreatywa? Więc pierwsze...
Jaki kreatyw, co ty pierdolisz?
Więc pierwsze co musimy zrobić... Słyszałem cię tam. Pierwsze co musimy zrobić... Nie, asymerych! Pierwsze co musimy zrobić, to wypełnić to creeperami, czyli szczać nimi. To będzie muzyczka heavy metalowa. Aż umierają z wrażenia. Teraz musimy odblokować to gówno.
A T N T?
Cicho! To się wytnie. Pierdolę, biedne creepery, tylko że nie.
Hech.
Teraz czas na parkour. O wow, wyszło! A! Ta maszyna jest zasilana szkieletem. A! Więc trzeba go uwięzić. Jest agresywny. Tutaj jest lawa, dwa takie fence. Czy ty możesz się zamknąć? Dziękuję. Bam. Musimy takie coś otworzyć. Tu musi być tynt. A, teraz tego, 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 tego tam chuja trzeba sprowokować. Strzelaj. Nie masz psychy. No chuju, głupi, strzelaj. Ale ominięcie, kurwa. Au! I takie oto T N T wysadzi wszystkie creepery. Tada! Są music diski. Jedna taka uwaga. Nie dawajcie T N T tego zbyt blisko żadnych bloków, ponieważ jak się zatnie... Czy ty możesz, tępy chuju, współpracować? Nie po to cię tu uwięziłem.
Co?
Nic, nic. No, zamieniłem cię. Nie dawajcie zbyt blisko żadnych bloków T N T, bo jak się to coś zatnie, na przykład to będzie... O Boże. Konstrukcja level ja.
Czyli minus.
Dokładnie. Pierdol! Jak się to coś zatnie i...
Ty to jesteś majster.
<laughs> Jo.
Chamie tępy.
Teraz trzeba tego sprowokować. Jak będzie zbyt blisko T N T bloków, to to może się zaciąć. Fa...
To się wytnie. Chyba.
Kontynuując, jak będzie to blisko bloków, to jak to wystrzeli, to to może się zaciąć.
Jak
O tak na przykład.
komputer albo człowiek z depresją.
I tak oto mamy tego jeden. O fuck, to się pali, to się pali, to się pali! Uratować! Nie, moja siekierka!
Ona nie spłonie, ona jest netherite'owa.
Cicho! Moje spodnie! I mój turtul. Jeszcze ten chuj japie. A! Są moje spodnie. Uratują mnie. Tada, i tak oto mamy naszego zdobytego jednego Music D B Diska. D B Diska dokładnie. I teraz możemy go wysłuchać.
Nie to.
Wysłuchać. <clears throat> Te basy.
Ej, zaproś przyjaciół papugi.
Okej. Papuga!